Według mapy jesteśmy coraz bliżej skarbu.
Dobrze, ale musimy uważać. Legenda mówi, że te wody są niebezpieczne.
Może i tak, ale z moimi skrzypcami i twoimi skrzydłami nikt nie ma szans.
Wkrótce za dwoma statkami pojawia się rekin. Na jego grzbiecie stoi kapitan Hermitt.
Ha! Myślicie, że weźmiecie skarb beze mnie? King Shark jest gotowy podchwycić każdego i zamknąć w mojej podwodnej celi.
Po chwili morze zaczyna falować niespokojnie. Robi się coraz ciemniej, a w głębinach pojawia się mroczny zarys. Coś wielkiego i tajemniczego przesuwa się nad powierzchnią.
Ktoś nas śledzi. To nie wygląda dobrze.
To prawda, ruszajmy szybciej, zanim będzie za późno.
Woda zaczyna wirować. Nagle z głębin wynurza się statek krakena. Ogromny, złowieszczy, z mackami pełzającymi po falach, nieubłaganie kierujący się w stronę małych statków. Na jednej z wysp słychać odgłos bębnów i krzyki rozbrzmiewające echem. Złoci kapitanowie, legendarni pirateksi, zaczynają wołać swoje załogi. Natychmiast na nogi! Co się dzieje? Co się dzieje? Wrogowie są coraz bliżej, przygotujcie broń! Inny złoty kapitan również ostrzega drużynę.
Niebezpieczeństwo! Do broni, piraci! Każdy, kto nie jest gotów, stanie się łatwym celem. Szykujcie łuki, miecze i harpuny!
Tak jest, kapitanie! Załogi w pośpiechu zbierają miecze, tarcze i narzędzia do obrony, przygotowując się na nadchodzące niebezpieczeństwo. Tymczasem w innej części wyspy kolejna grupa piratów przygotowuje się do działania.
Przygotujcie armaty, ale nie strzelajcie, dopóki nie dam rozkazu.
Nagle jeden z piratów zbyt pochopnie odpala armatę, a huk wystrzału rozbrzmiewa na całą wyspę.
Coś ty zrobił! Natychmiast przestań! Ten hałas zdradzi naszą pozycję. Chcesz, żeby wszyscy wiedzieli, gdzie jesteśmy?
Przepraszam, kapitanie, nie wiedziałem, że tak głośno to zabrzmi.
Za późno! Przygotujcie się na atak, bo wrogowie na pewno to usłyszeli.
Po chwili oba statki przybijają do brzegu, a krab i orzeł schodzą na ląd gotowi na dalsze poszukiwania.
Skarb jest na wyciągnięcie ręki. Czuję to.
Chodźmy, ale bądźmy cicho. Na pewno nie jesteśmy tutaj sami. Mapa zaprowadziła nas w to konkretne miejsce.
Na co więc czekamy? Szukajmy skarbu.
Obaj zaczynają kopać w pośpiechu, zerkając co chwilę za siebie.
Szybciej, nie mamy czasu. Inni mogą nas znaleźć.
W końcu wydobywają skrzynię, starą, złoconą z tajemniczymi znakami na wierzchu.
Wow!
Hurra, znaleźliśmy ją. Teraz wystarczy tylko...
Czekaj, słyszysz to?
Rekin kapitana Hermita wynurza się z wody, a jego paszcza błyska białymi zębami. Z fortec na wyspie wychodzą załogi innych piratów, gotowe do walki z mieczami i łukami.
Do ataku!
No to teraz się zabawimy.
O nie!
Chyba nie mamy z nimi szans.
Na wyspę zbliża się również Kraken Ship. Jego macki wyciągają się w stronę brzegu, jakby chciały dosięgnąć i pochłonąć każdego, kto odważy się stanąć na wyspie. Akcja nabiera tempa. Czy King Shark zdoła przetrwać potężny atak Krakena?
Nie damy rady zabrać jej na statek. Na wyspie jest zbyt wiele niebezpieczeństw.
Nie martw się, znajdziemy sposób. Najpierw ukryjmy skrzynię, później pomyślimy, jak ją odzyskać.
Tylko pytanie, jak uda nam się przenieść tak ogromną skrzynię?
Będzie trudno, ale może przepchniemy ją jakoś.
Przedzierają się przez liście, ukrywając się przed patrolami innych piratów. W końcu znajdują miejsce w cieniu wielkich drzew. Podczas zakopywania skrzyni pod liśćmi ciszę nagle zakłóca delikatny odgłos kroku, który przykuwa ich uwagę. Jeden z piratów patrolujących wyspę przechodzi obok ich kryjówki. Krab i orzeł zamierają w bezruchu.
Uff, mało brakowało, aby nas zobaczył.
Miejmy nadzieję, że to dobre miejsce i nikt tu nie zajrzy. Kończmy szybko!
Po zakopaniu skrzyni oznaczają miejsce.
To nasz sekret. Wrócimy tu, jak wszystko się uspokoi.
Z oddali słychać ryk rekina i wystrzały z armat.
Musimy uciekać, jeszcze nas łapią.
Piraci biegną w stronę swoich statków, wsiadają na pokład i odpływają w pośpiechu.
To jeszcze nie koniec. Ta skrzynia jest nasza i kiedy nadejdzie odpowiedni moment, wrócimy po nią.
Oby tylko inni piraci nie wpadli na nasz trop.
Z miejsca, gdzie zakopali skrzynię, unosi się delikatna smuga złotego światła. Czy to oznacza, że skarb kryje w sobie jeszcze większą tajemnicę? Czy piraci przemierzający wyspę odnajdą ukrytą skrzynię? A może kapitan Hermitt i jego King Shark odkryją tajemnicę kraba i orła? Czy potężny Kraken Ship zdoła zaatakować naszych bohaterów i pokrzyżować im plany? Przed nimi jeszcze wiele niebezpiecznych wyzwań i emocjonujących przygód. Jeśli ta przygoda Wam się spodobała i chcecie dowiedzieć się, co wydarzy się dalej, koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał CiekaweZabawki. Zostańcie z nami, bo to dopiero początek niezwykłych historii Pirateksów.